Przechodzimy do kolejnego y, punktu, a mianowicie do projektu uchwały, zmiany uchwały w sprawie ustalenia wykazu komunalnych mieszkań służbowych wydzielonych w zasobie mieszkaniowym gminy z przeznaczeniem do wynajmowania na czas trwania stosunku pracy. Projektem uchwały zajmowały się dwie komisje. Komisja Zdrowia, Spraw Socjalnych i Rodziny. Bardzo proszę pana przewodniczącego Rafała Olejnika o, o opinię komisji w sprawie.
Komisja zajęła się tą sprawą i jednogłośnie siedmioma głosami za pozytywnie zaopiniowała uchwałę. Dziękuję. Projekt uchwały.
Ta, tam jeszcze jest taki, panie, panie przewodniczący, jednoczesne było tutaj zwrócenie komisji Moniuszki. Tak? Jest dobrze. No to dobrze. Tam była tylko taka wątpliwość, to nie jest zmiana, była taka wątpliwość, e, e, czy, e, kto, czy mieszkanie, które jest na, w spisie, jest mieszkaniem służbowym, ale to zostało wyjaśnione, w związku z tym słusznie pan przewodniczący Olejnik powiedział, siedmioma głosami jednogłośnie i na tym zakończył. Bardzo proszę, kolejna komisja, która zajmowała się, to Komisja Prawno-Administracyjna. Proszę pana przewodniczącego Urbańczyka o opinię komisji.
Komisja jednogłośnie cztery głosy za pozytywnie zaopiniowała projekt wyżej wymienionej uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję w tej sprawie. Nie ma głosów, w związku z tym przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. dziewiętnaście. Proszę.
Ja chciałem...
To jesteśmy w środku głosowania.
Dobrze, to ja bym chciał tylko pytanie na...
No. Kto z Państwa był za, było dziewiętnaście. Kto z Państwa jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki do góry. Zero. Kto z Państwa się wstrzymał? Jedna osoba. Uchwała została podjęta. Bardzo proszę, panie